No cześć, dzień dobry, panie, panowie. Słuchajcie, przyszło, nie? Białe szaleństwo jest wśród nas. Maszynka zasypana. Idę, odpalę maszynkę, bo muszę ruszyć w trasę, ale przed tym jeszcze wezmę, zobaczcie, to wszystko odśnieżę. Odpalę maszynę i będę odśnieżał, nie? Pogoda jest zajebista. Śnieg pada, jeszcze muszę iść po czapkę tylko. A ja cóż, zobaczmy, jak się ruszy moja maszynka. Bzyk, bzyk, bzyk. O tak, już śnieg do środka poleci. No i spróbujmy. Poszło. Bez problemu. Także zrobimy później test takiego jeszcze urządzenia. No a ja cóż, idę po odśnieżarkę i będę trochę pracował. Także no, leci te szaleństwo. Dobra, idźmy po odśnieżarkę, poodśnieżajmy trochę. Dobra, jestem w swoim szapie. Słuchajcie, odgrzebałem maszynę. Damy trochę mu paliwa świeżego. Dobra. To mam pewien problem, wiecie, z tym. Tutaj z odpalaniem. Coś się dzieje, że to, co musi podpompować mi paliwo, nie za bardzo chce działać. No i sprawdźmy oliwę jeszcze. No, oliwa jest. Nie wiem, czy ona się ruszy, ale muszę coś zrobić, nie? Dobra. Pełen sukces! Oczywiście ona jeszcze, wiecie, w tamtym roku mało pracowała.
Oczywiście zimowe buty byś założył, prawda? W pierwszej kolejności to robimy dla skutera drogę, żeby skuter miał gdzie załatwiać swoje bandyckie numery. Także <laughs> śnieg pada. Zobaczcie, ten w końcu zdecydował się od rana, że pójdzie się odleje, prawda? Od rana jeszcze nie było go na podwórku, nie chciał wyjść w ogóle z domu, nie? Zdziwiony. Młody zawsze zdziwiony, nie? Powiem wam, że pogoda jest przepiękna na tą chwilę. No tylko tyle, że zimno. Zobaczcie, coś wam pokażę. Tutaj mam taką rzecz. Tu jest sąsiada motor. Oczywiście, zobaczcie, jaki to jest gruzawik. I ja się zastanawiam, czy, jak myślicie, reanimujemy go? Ja sobie go wezmę od niego, postaram się go odpalić i zobaczymy, czy on będzie działał, czy nie będzie działał. Jak myślicie?
Jeśli to ma rację bytu, dajcie znaka, że chcecie, no to wtedy po prostu odpalimy go, nie? Dobra, więc słuchajcie, no nie zostało nic innego jak maszyna działa, idę do przodu, odśnieżam sobie z przodu w tej chwili. Tutaj drzwi zostawię mu otwarte, może będzie chciał iść na dwójkę, no to wtedy sobie poleci. A my lecimy teraz na front. Autko pracuje, autko pracuje i bierzemy się. No i jak widzicie, 20 minut po tym, jak odstawiłem maszynę, zobaczcie, prawie ani śladu mojej roboty. Wszystko poszło w trąbę. Trzeba będzie robić od nowa. Także tak wygląda zaśnieżona moja ośka, a ma padać całą noc do jutra, do rana. Także Nie zostaje mi nic innego, jak za jakiś czas wyjść i zrobić to od nowa, ale już będę robił to bez kamery. Także do zobaczenia następnym razem. Hej!